Witam graczy. Kolejna wojna. Tym razem się bijemy z Polakami. Tutaj e, Failed Project. E, Nightmana to jest sojusz. Kojarzę Marka Nightmana, grałem z nim kiedyś. E, fioletowe tanki. Mimo tego, że mają Miriam, na przykład tutaj Jerry ma Miriam, stawiam obok, e, więc stawiam na fioletowe tanki u wszystkich, co chyba nie jest do końca dobrym rozwiązaniem, bo te Miriam i tak by porobiła. Wiadomo, że jeśli jedna, to wtedy by się nią szło na nią zielonymi klockami, ale wiadomo, że, że tych klocków może, może nie być. U nas standardowo, czyli fioletowe też tanki. E, u mnie stoi kot e, na tanku. Mm, minionki, druga tura minionków. E, więc tak jak mówię, fajny bonus, ja go, ja go lubię. E, no i co, na razie trzy ataki mamy, ale za tutaj minutkę dwadzieścia pięć sekund y, zrobimy się znowu kolejne trzy, więc jesteśmy przed dwudziestą drugą. I myślę, że to dobra pora do bicia. Są dobre cele do bicia, są frejki, są kilharki, są berki i są ksenofoldziki. Oczywiście kota e, będę omijał bardzo szerokim łukiem. Hmm, tutaj drugiego. E, a resztę, resztę myślę, że będę mógł sobie iść, e, iść. I może zaczniemy sobie tutaj od Heketa. I pójdziemy sobie składem z panterami. Um, tu gra N, tu nie gra N, co ja robię? E, tu gra tak, gra kot, gra Pantera jedna, gra Pantera druga, gra pani profesor Lidenbrock i gra pan, pani Kara. Pani Kara, która jest tutaj. Ok. Oddziały dobrze, wszystko dobrze. No i skład na siedem klocków, jak dobrze wiecie. Jak odpali Killharę, to nawet to nie będzie źle, jeśli odpali raz tylko. Nawet to nie będzie źle, bo ona da obniżenie do obrony zwykłej, więc to mi też będzie na rękę, żeby ona odpaliła. I zobaczymy, zobaczymy co tu mamy. No niestety fioletów mamy dwa fiolety, więc co jest właśnie, to jest właśnie moje granie. Bardzo fajne granie moje jest. I tu już wiem, że przegram. Tu już wiem, że przegram niestety. Na pierwszym ataku przegram, ponieważ widzę, widzę co się dzieje, że, że niestety fioletów nie ma. So, są trzy fiolety, sorry, bo jeszcze na dole jest jeden. Dobra, idziemy najpierw w te żółte. Ok, jest sześć żółtych zrobionych. Tu sobie zrobimy tak. Um, teraz sobie podejdziemy tutaj tak. Jest dziewięć, dziewięć zrobionych. E, dziewięć zrobionych już, kurczę, żółtych. No i teraz sobie idziemy szukać po prostu fioletowych klocków. Więc będzie szukanko. Na razie mam trzy. Mam trzy, które zrobię tak. Ok, i za chwilę powinni mi odpalić, tu jeszcze mam dwie tury prowokacji, więc odpali mi i Killharę, a, znaczy nie Killharę, tylko i Kadilen i, e, i Oktros. I teraz sobie zrobimy tak.
Ojejku. Dobra, jeszcze mam ostatnią turę prowokacji, więc nie wiem, jak naładować Odyna. Szkoda, szkoda, wielka szkoda, że się nie da naładować Odyna tutaj. Eee, nadaję sobie Kilharę po raz kolejny i już będzie tych klocków więcej. Ok, Kilharę nie chcę odpalać. To nie. Dobra, i teraz ten ruch robimy mm, po prawo oczywiście, bo dzięki temu sobie zghostujemy jednego klocka fioletowego. O. Nawet więcej tych klocków fioletowych. I ostatnią mają turę też e, uników. Więc możemy sobie teraz zrobić tak, po prostu gościka takiego zrobić. Ok, ok i kara. I oczywiście Pantera jedna, Pantera druga. Okros ma jeszcze jedną turę. No tak, bo on ma, on ma dłużej bufy, ale to nic. To naprawdę nic. Um, no tak. I się wygrało. Jakimś cudem. Nie wiem jakim. Bo tych klocków na start naprawdę było, było miernie z tymi klockami. Chyba dobrze tutaj, że mm, dobrze mi tu zagrała po prostu prowokacja, bo prowokacja przyjęła na siebie hit yy, i Oktrosa, i Kadilem w kostiumie, i Kilharę yy, później, więc, więc było fajnie. Znaczy fajnie, no było, było ciekawie, bo tych klocków naprawdę na start było bardzo, bardzo mało, ale udało się wygrać. Yy, jeden atak jest już, jak widzicie, mamy pięć ataków, więc ataki się już dodały i można iść tutaj składem numer dwa. A mamy tutaj drugi atak. Idziemy sobie na Freję składem żółto-fioletowym. Ukryty w obronie. Kurczę. Te karty będą się chyba dużo dłużej broniły. Dobra, tu nie ma minionków, nie robię sobie minionków niczym tak naprawdę, żeby Alucard tutaj mnie jakoś bił. Wiadomo, że będę miał z hordy minionki, ale mam nadzieję, że do tego czasu mm, uzbieram dziewięć, dziewięć fioletów. Tutaj fiolety są kluczem, żółte to jest taki supporcik, jeśli będą żółte, to Anna zrobi naprawdę, naprawdę duże obrażenia może zadać. Eee, no to Andrzej wiadomo uleczy. Okej, znowu jest ciekawie. Ajajaj. Um, no znowu tu nie ma, nie ma za wiele. Nie ma tu co zrobić. Chyba pójdę w combo. Tak sobie zrobimy. Żeby na przykład przyszedł diamencik. Dobra, teraz tego diamentu jeszcze nie składam, ponieważ tam było, diament zrobił się z pięciu klocków. Do tego mam tutaj trzy, więc to jest osiem klocków, a ja potrzebuję tych klocków e, dziewięć. Więc po prostu ważne, żeby przyszedł jeszcze jeden klocek. Jeszcze jeden klocek, żeby mi przyszedł. Tu sobie od razu będę podchodził żółtymi.
Okej, okej, to mi zabije. Dobra, to mi zabiło. Ach, i horda się odpala, kurczę, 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 kurczę. Odpala się horda, co nie jest dobre, bo... Ale no nic, odpalam najpierw tego. Dlatego, że tutaj u mnie wolę odpalić sobie e, fiolety niż, niż żółte. Dobra. Tu pingwin może mnie przeorać troszkę. Okej, zabił Grindla. Więc fajnie, fajnie, fajna gierka. Ale to nic, mam nadzieję, że to nic. Bo odpalamy sobie już Ludwika. Do tego sobie odpalamy N. Okej. No lipa, że tych minionków się nie pozbędę. Ale, ale to nic. Um, dobra, odpalamy sobie Afryczkę. I zobaczymy, co no tu troszkę mam grę głośno. Dobra, więc idziemy sobie teraz w tego. Tu teraz sobie robimy dwa diamenty na raz, czyli czerwony i niebieski. Oczywiście w moim kolorze jak najbardziej. Wszystko. Dobra, karty przeciwnika zaraz odpalą, ale oni mają furiacki atak, więc combo razy trzynaście, combo razy czternaście. Fajne combo się zrobiło. No i udało się załadować kartę raz jeszcze. Ona ma chyba pięćdziesiąt procent życia. Tak, ona ma... E, ona też ma tak naprawdę, więc e, nieważne kogo tu uderzymy. No, zrobiła unik, szkoda. Okej, a ona nie ma pięćdziesiąt procent życia, bo przecież mam minus tego życia. Okej, okej, okej. Dobra, ale to nic, tu dostajemy za chwilę znowu. Manę, tak jest. Tak jest i znowu. Teraz możemy sobie powiedzieć niebieski diament na przykład. I czekać, aż nie będzie się wskrzeszała N. Dobra. No i się udało. Druga walka za nami. Songo pokonany. Yy, I zaraz sobie idziemy z walką, yy, z walką numer trzy. Mamy kolejny atak. Yy, tu sobie idziemy na Nightmana, na Kufu. I no i co, znowu skład na siedem klocków. Tym razem niebieski. To nadzieję, że te siedem będzie. Tu wiadomo, miałem iść tu żółtymi, ale nie można iść żółtymi, bo jest pan Ryś. Więc lepiej na niego nie chodzi żółtymi, ponieważ on te klocki psuje na planszy, obniża regenerację, więc wtedy tych klocków nie potrzeba, bo na przykład dziewięć do załadowania, tylko więcej. Tu doktor Moron idzie jako support. Nie wiem, czy Bera może nie byłaby lepsza, ale Bera iść znowu na Skadi to też jest takie troszkę samobójstwo.
I dobra, co my tu mamy? Czy my tu mamy siedem klocków niebieskich? No nie mamy niestety, nie mamy tych klocków niebieskich. E, więc sobie zrobimy tak, może wpadnie jakiś niebieski, na przykład czterdzieści niebieskich może wpaść. E, I co? Idziemy oczywiście w prawą stronę, bo prawa strona jest groźniejsza, tylko że Kufu może zrobić opór. E, ciekawe, by mieli dodać animację do Perseusza kostium, ciekawe czy już dodali. Nie dodali, bo może dlatego, że nie mam aktualizacji zrobionej. No myślę, że to może być powód taki, że dlatego mi to nie działa jeszcze. E, tak jak mówiłem, zrobił opór, niestety, ale to nic. To nic. E, dobra, i teraz tak, czy teraz mamy klocki do załadowania? Mamy tak, trzy w rysia, dwa w pustą przestrzeń to będzie razem pięć i kolejne dwa w pustą przestrzeń to będzie siedem. siedem, ale mam minus do obniżenia tutaj many, e, więc tych klocków ja teraz potrzebuję dziewięć na tych lepuskach, e, których nie ma, więc robimy sobie gościka i szukamy, szukamy. I teraz mogę zrobić sobie diament, albo mogę odpalić diament. Ja po prostu ten diament sobie odpalę, chociaż tu mam jakieś minusy. Dobra, już nie mam tych minusów. Dobra, dobra, dobra. Zupa z bobra. Eee, próbujemy jeszcze raz. Dobra, nie, teraz te, tych bijemy. Bijemy to tak naprawdę tu nie ma znaczenia, kogo ja tu uderzę, bo zabiję już tu wszystko. Jak coś jeszcze był morą do poprawy, ale nie trzeba poprawiać. No i tutaj szybkie siedem klocków. Pierwszy ruch najważniejszy, pamiętajcie. Tu po pierwszym ruchu już było, e, było bardzo fajnie, bardzo kolorowo. I co? No i możemy sobie zrobić atak numer cztery. Mamy kolejny ataczek. Idziemy sobie tak. E, na panią Huldę. No mamy Eloise, która, która niszczy te miniony. Mamy Juna, dobrego snajperka. Wolfganga, który jest takim trochę e, supportu damagerem. No i Grazul i B K. E, B K w razie by musiał przyjąć te hity od Kufu, czy Penolite. E, mają tu Nadachę, co prawda, ale no ja mam Grazul. Grazul. Nadacha w, na, na jedynce jest dosyć łatwa do kontrolowania. E, więc po prostu będę ją chciał odpalić, żeby Nadacha odpaliła po prostu w momencie, gdy mam na sobie buffy od Grazul. No i zobaczymy, co tu, co tu się wydarzy. Ok, mamy tutaj troszkę żółtych, troszkę czerwonych też jest. Eee, jak tu teraz wykombinować? Kurczę, no. To najpierw zrobimy tak. Więc mam trzy. Teraz zrobimy tak. Okej, okej, okej. Bardzo bym chciał zrobić jeden ruch. Taki trochę combo ruch. Ale boję się, że to mi może odpalić już Nadachę w tej chwili. Mam nadzieję, że nie. Okej, nie odpaliło. Nie odpaliło.
Um, jest dobrze, jest dobrze. Teraz sobie zrobimy taki ruch. I taki. Um, hmm, hmm, hmm. A tak sobie możemy pociągnąć na dole klocki. Tutaj ważne, najpierw odpalę sobie rycerza. Dlatego, bo, bo on mi zboostuje atak przez tą jedną turę. Dzięki temu uderzę mocniej tymi moimi żółtymi, które zaraz sobie załaduję. Tak, odpalamy rycerza. Odpalamy tak. Okej, um. No i tak naprawdę mógłbym sobie poczekać jeszcze jedną turę. Ale boję się, że coś tam się mi złego wydarzy. Po prostu się boję, więc odpalam te karty. I tak tu powinien dość, dość solidny damage wlecieć. Dobra, kogoś tu bardziej boję. Najbardziej chyba się boję Kufu, więc ja go tu będę zabijał. Tu mam prowokację jeszcze, um, jeszcze dwie tury, więc co mogę najpierw podejść czerwonymi, żeby zbić sobie, znaczy żeby sobie załadować grazul. Ok, widzę, że jest diament zielony, ale tego diamentu nie muszę robić. Ja sobie zrobię diament niebieski. Pozbędę się wielkiej ilości klocków. Zabiję przy tym Pengiego. E, tu sobie znowu mogę zrobić żółte. Naduję sobie tym samym swoje karty. Odpalę je i wygram grę. Ok, Mundek też pokonany. Więc, e, więc kolejna walka. Piąta tym razem będzie. Zobaczymy, co tu nam jeszcze zostało. Chyba został skład z Alucardem i skład z, z, z nie wiem z czym, zaraz sobie zobaczę z czym jeszcze. Dobra, mamy kolejny atak. Idziemy sobie tak, Skadi Team, trzech lekarzy, do tego Quintin. Po co Quintin? Po to, że tu jest Wiwiczka w kostiumie i, i żebym ja ją po prostu zabił szybciej, dlatego jest Quintin, żeby po prostu ona, ona dostawała obrażenia od tego e, mrozu dużo, dużo więcej, żeby po prostu szybko zginęła. E, no i tak sobie idziemy. Mam nadzieję, że tutaj się uda znaleźć dziewięć niebieskich klocków, bo tu dziewięć niebieskich klocków jest kluczem do wygranej. Oczywiście te moje, moje karty w innych kolorach, czyli, czyli e, czerwone, czerwone i fioletowe są po to, żeby, żeby po prostu wspomóc i w razie czego szukać, dać trochę czas na szukanie tych klocków. Ale tu już widzę, że mam, e, mam te dziewięć klocków, więc jest tak. Jest tak. Czego już chcę odpalać? Mogę go odpalać. To chyba go odpalę jednak na początku w Lawenę, bo ono to ma szansę na zginięcie po prostu. O kurczę.
Tak naprawdę teraz odpalimy tak. Okej, on też zginął. I pytanie, czy ja tu... Kurczę, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tego Kirilla odpaliłem. Trochę chyba jak Knob zagrał. A, a to nie zobaczymy. Ona tu została. Dobra, aj kurczę, kurczę, kurczę. Jak tu zrobić, żeby nie, nie ładować? Jak tu zrobić, żeby nie ładować? Bo teraz będą minionki, więc te minionki mi pomogą dużo. Tak robimy. Ok. I odpalamy sobie tak. Dobra. Jej zostało tu dziewięć życia jej zostało. Teraz jak zrobić, żeby nie załadować? Znowu muszę chyba na dachę bić. Nie chcę tego robić, ale muszę, bo przez to mi, dzięki temu mi po prostu Freya zginie. Eee, tylko żeby jej nie naładować. Patrzę nad innymi ruchami, ale chyba innych ruchów nie mam. Tu prawo mam fiolety, ale to one mi żółty zrobią, więc znowu muszę w nadachę wjechać. Mam nadzieję, że tu kombo nie przyjdzie. Dobra, nie przyszło, więc sobie zginęła pani. Bardzo dobrze, no, no tutaj, tutaj nadacha muszę odpalić kilka razy, żeby po prostu mi coś zrobić. E, tu sobie robimy tak, trzy w puste pole i kolejne trzy. A i niestety się Wifcia załadowała. Szkoda, szkoda. Troszkę wyleczyła, ale to nic, ja się tu sklinzuję Rigardem. Poczekam turę na minionki. Te minionki się spalą, nie powinny się chyba spalić. Więc robimy sobie tak. Odpalamy sobie Skadi. Już mają pięć. Tu sobie odpalamy Quintina. Oczywiście czekam z kłem, mogę go odpalić do ataku, dać, może by już było po walce, ale i tak jest po walce. Więc tutaj się udało znowu złożyć klocki, były na start, Adi pokonany. I zaraz sobie wymyślimy atak numer sześć. Kolejny składzik. Znowu idziemy na Freję. Mm. Idziemy kolorem czerwonym, czerwono-fioletowo-niebieskim. Nasz stały support w postaci, w postaci Xenofolda i Ariel. Mógłbym też Berę wziąć, ale, ale nie, pójdę sobie tak. Bera się tak troszkę wyklucza z Alucardem. Um, co prawda nie gram tu Alucardem po to, żeby zabijał miniony, tylko po prostu pod, pod taki damage przy bardzo szybkiej many. Oj, czemu ja tu nie poszedłem zielonymi? Niestety te zielone są w kufu, co mi bardzo, bardzo nie odpowiada. Ale no nic, ja to zrobię i od razu chyba odpalę. Um, tak, tak zrobię. Od razu odpalę, bo tu nie ma co, nie ma na co czekać, bo te klocki po prostu muszą przyjść, a żeby przyszły, to trzeba zrobić e, wielką kaskadę. Hmm. Dobra, zrobię sobie... Dobra, zrobię tak, bo tu mi też podejdzie czerwony.
Okej, podszedł mi czerwony. Zrobimy sobie tak. Kurczę. Um, dobra. Tu muszę odpalić niebieski razem z czerwonym na dole zrobić, ale boję się, że odpalę kufu za szybko, a nie chcę go kufu odpalać. Robię sobie tak, bezpiecznie. Bezpiecznie to jak na finał odpali, on mi raczej karty nie zabije żadnej. Eee, w kogo uderzy? Balukarda, to nic. Eee, za chwilę też N odpala, ale się chyba tu bardziej boję kufu. Idziemy tak. Idziemy tak. Okej. Um, kurczę. Tylko że on znowu zrobił jakiś opór, niestety. I czy ja chcę najpierw odpalić sobie a, Ariel? Chyba tak, chyba chcę sobie odpalić najpierw Ariel. I teraz chciałbym go zabić. Ale go nie zabiłem. Niestety go nie zabiłem. I teraz co? Musimy sobie N odpalić, niestety. A on niech się tu trochę spali. Niech się trochę spali, tak naprawdę dwie tury i ja go będę mógł dobić tymi klockami. Dobra, idę sobie tak, żeby odpalić Xenofolda. To mam nadzieję, że N mnie nie zabije. Że ona jest mega dobra. No szkoda, że w Ariel uderzył. A, jeszcze dał minionka. Kurczę, kurczę, kurczę. No bardzo niedobrze, bo on jest bliski odpalenia. Bardzo bliski bym wręcz powiedział. Czy my sobie zrobimy tak? Dobra, jeszcze ma jedną turę palenia. Hmm, hmm, hmm. Jeszcze ma jedną turę palenia, a potem ja nie wiem, czy ja go zabiję tymi dwoma klockami. Raczej nie. No ale będę próbował, oczywiście będę próbował. Teraz sobie zrobimy taki ruch. Może co przyjdzie. Nic nie przyszło. No i dobra. dziewięćdziesiąt pięć życia. Czy ja go zabiję tymi niebieskimi? Powinienem go zabić. Powinienem go zabić niebieskimi. Mam nadzieję, że Ariel tu jest, ma dużo do ataku. Chyba ma bardzo dużo ataku nawet. Szkoda, że tu mi się odrodził hmm, Finlay. Ponieważ klocki, zghostowanie klocków no nie da za wiele. Um, ale dobra, idę w takie combo. Może mi się od razu złożą fiolety. Ok, złożą się. Nadują tym samym N oczywiście. Ale mam nadzieję, że to nic, że Mariana nie przeżyła. Niestety. Dobra, najpierw sobie zrobię taki ruch. Dlatego, że to mi naładuje Alucarda. Ja sobie teraz odpalam Alucarda.
E, teraz sobie tu robię. Nie ghostuję na razie tych klocków, bo teraz zghostowanie po prostu klocków da mi, da mi dużo więcej, bo da mi prawie całą manę na, e, na Asteriusie. Ok, leczymy się. Znowu odpalamy. No i zostało mu czterdzieści życia. On sobie da minionka, co prawda. Oj, dał sobie drugiego. Ale dzięki temu, że naładowaliśmy Asteriusa po raz drugi, będziemy go mogli zabić. No i świetnie, udało się. Mimo tego, że troszkę były tarapaty, e, troszkę były tarapaty, to udało się na szczęście tutaj e, wygrać. Um, no i tak, jesteśmy tutaj, widzę, że e, uda się może zrobić reset. E, więc fajnie, fajnie. Zaraz sobie zobaczymy tu szybko tabelkę. E, proszę bardzo, pierwsze miejsce. Trochę grał na punkty, bo bił e, słabe w miarę obrony. No i tu tak naprawdę nie ma co pokazywać, bo, bo jeszcze mamy sporo ataków. No zobaczcie, że tutaj chyba tylko ja oddałem wszystkie ataki. No i może ten Jamie. E, zaraz zobaczymy. Gdzie on jest? Ja go nie widzę, dobra, jest tutaj. Tak, on też dał wszystkie ataki. E, więc to nic, tu właśnie ktoś bije Jerego. Raz była odbitka, ale to nie dziwne, bo to jest bardzo silna obrona. Um, oczywiście pozdrowienia dla, dla Jerego. Pozdrowienia dla e, Nightmana. No i dla wszystkich, których tu znam. Też nie wiem, kogo ja tu jeszcze znam. Ale na pewno się ktoś tam się e, o uszy odbija, obijał. Um, czy z najazdów, czy jakoś tam ze słyszenia, czy jakoś czy jakoś ten Wild Styles, Wild Styles na pewno kojarzę. Eee, gdzie on grał? Chyba gdzie grał? W Mrocznej Furii? Chyba. Chyba w Mrocznej Furii. Dostałem tutaj podpowiedź e, z zakulisów. E, więc tak, więc pozdrowienia dla tych wszystkich, e, których znam, których nie znam też. Mam nadzieję, że to e, wygramy. Wtedy będzie w skrzynce już dwadzieścia dwa punkty i zostanie tylko jedna wojna do wygrania właśnie w weekend. I mam nadzieję, że otworzymy skrzynkę. Ze skrzynki dostanę księgę ulepszeń, czyli nie będę potrzebował tabardów, żeby zrobić fioletową kartę i wtedy będę mógł losować fioletową kartę. Z nowych kart, tu owki, nie kupuję nic oczywiście. Z nowych kart oczywiście nie wpadło mi nic, były kostiumy, były gargulce, było wszystko, nie wpadło mi nic. Wpadł w sumie jakiś tutaj pies, czy tam wilk z Grazul taką, mam, to jest mama Grazul chyba. To tylko to wpadło. No i tu taki sobie, taka karta Hotmik. Fajny nawet może zrobię, ale taki też nie za bardzo fajny. Taki po prostu średni.
Ech, daje, daje manę, bije cel, mana szybka, więc, więc to jest bardzo fajne. No i oczywiście im więcej ma cel życia, tym, tym więcej bije, więc, więc taka nawet spoko karta. Mam tych symboli troszkę. Może porobię tu jakieś pasywki. Tutaj dostaję, dostaję manę, tu jakieś je miniony. To chyba ten pies je miniony, bo widać, że on takich miniony lubi jeść. No więc to wpadło tylko, tylko to wpadło. Nie miałem tyle szczęścia. No i oczywiście ten Augustus. Nie wiem, czy wam pokazywałem, czy nie, ale chyba tak. Robię go, myślę, że będę nim grał. Mimo tego, że klasa druida, której nie mam, ale chyba jedną grację zresetuję. Tu Pengi, nowy nabytek, ale no jeszcze nie mam go z kim połączyć, mam tylko Berę. Frosta, jak się okazało, zjadłem w jakiejś e, wymianie dusz chyba. I nie wiem, z czym go mogę jeszcze połączyć. Nie mam Krampusa, który daje minionki. Nie mam chyba nic, co daje minionki. Może jest jakiś, jakiś czwórek bym sprawdził, może tam coś jest. E, Glenda tylko daje, ale to daje trzem. No jedynie będę musiał z Glendą po prostu. Glenda plus Pengi. Może to jakoś tam będzie grało. Zobaczymy. Póki co e, kończymy. Skupiamy się na wojnie, żeby ją wygrać. W sensie ja już się nie skupiam, ja tylko będę patrzył. Hmm. No i oczywiście pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Na razie. Koniec kawa od prowadzącego. Dlaczego detektyw mieszka blisko jeziora? Bo ma blisko do wody.